Cześć, z tej strony Dawid z kanału Zbrojastudio. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak posortować produkty w sklepie internetowym w kolejności, jaką sobie sami wybierzemy. W tym celu musimy zalogować się do naszego kokpitu WordPress i w opcji sklepu wybrać po prostu tutaj z górnego paska opcję Dostosuj. Poczekamy, aż nam się to wczyta. Pojawia nam się panel jakby naszego motywu. Wybieramy tutaj opcję WooCommerce, wybieramy archiwa i zjeżdżamy na dół do sortowania. Na razie tutaj jest ustalone sortowanie według popularności, czyli według tego, jak często dany produkt na sklepie jest kupowany. Musimy wybrać opcję domyślną, czyli domyślne sortowanie, sortowanie, niestandardowe sortowanie plus nazwa. Wybieramy tę opcję i wybieramy opcję opublikuj. Zmieniliśmy teraz w naszym panelu opcję sortowania produktów i teraz chcemy je sobie poukładać według naszych preferencji. W tym celu zamykamy tutaj naszą stronę widgetu, wracamy do naszego kokpitu WordPressa, wybieramy z lewego panelu produkty, wszystkie produkty i wybieramy opcję sortowanie. OK. I tutaj jest widok naszego sklepu, naszej strony głównej sklepu. My nie chcemy tutaj niczego zmieniać w tej kategorii głównej, ale zależy nam na posortowaniu konkretnych kategorii. W tym celu musimy tutaj wybrać kategorie, które w naszym sklepie się znajdują. Niech to na przykład będą kołdry obciążeniowe. Wybieramy opcję kołdry, przefiltruj i pokazały nam się wszystkie produkty, które są kołdrami, które są przypisane do tej kategorii kołdry obciążeniowej. I na przykład chcemy, żeby te kołdry w naszym sklepie wyświetlały się w kolejności, w kategoriach kolorystycznych. Czyli jak tutaj są te trzy pierwsze, dołożymy sobie jeszcze tą czwartą i tutaj mamy cztery pod rząd w tej samej, tej samej kolorystyce. Tą pojedynczą damy na sam dół. OK. I teraz mamy tak, cztery te ciemno-niebieskie, dwie szare, dwie kolorowe i jeszcze tą sobie przeniesiemy na dół. I sprawdźmy, czy rzeczywiście się tak wydarzyło. Wejdźmy na przykład tutaj w produkt, kliknijmy opcję zobacz. Jeszcze raz w nowej karcie, żeby nam się to otworzyło. Klikamy opcję zobacz. Przechodzimy do kategorii kołdry obciążeniowe. No i mamy posortowane tak, jak wybraliśmy. Czyli pierwsze cztery produkty to są nasze kołdry tutaj, e, nasze kołdry obciążeniowe.
O, trzeba było odświeżyć. Pierwsze te cztery produkty to są nasze kołdry obciążeniowe. Dalej mamy dwie szare kołdry, dalej mamy dwie kolorowe, dwie kolejne szare i jedna ta jasno-niebieska jest po prostu na samym dole i kolejność nam się zgadza. Jakbyśmy na przykład chcieli teraz tą kołdrę, żeby się wyświetlała jako pierwsza, to po prostu z tej ostatniej pozycji przenosimy do samego początku, odświeżamy, no i mamy kołdrę jako pierwszą. Możemy się tutaj bawić tak naprawdę w dowolny sposób, ustawiać te produkty tak jak chcemy, tylko ważna rzecz jest taka, żeby po prostu zmienić formę sortowania w widgecie naszego motywu. No i tak naprawdę to wszystko, to wszystko w tym wideo. Jeżeli interesują Cię tematy stron, budowania stron i sklepów internetowych, to zostaw subskrypcję na kanale, a ja już się będę z Wami żegnał. Na razie.